Biblioteka z kotem. Czarnym kotem.
Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, na moim kanale Biblioteka z kotem. Dzisiaj znowu nie ma kota. Przykro mi, ale nie potrafię niestety sprawić, żeby one chciały tutaj być. Dzisiaj nie kupiłam tych takich dobrych chrupek, które lubią, więc niestety. Ale mamy za to cały stosik książek, które zakupiłam. Nowych, wspaniałych, do czytania. Niektóre z nich już, że tak powiem, <laughs> nie mogę się doczekać, kiedy będę je czytać. <clears throat> I teraz słuchajcie, co my tu mamy? Pierwsza książka, którą kupiłam, to jest książka Zapomniane Niedziele. Zapomniane Niedziele autorstwa Valérie Perrin. Valérie jest francuską pisarką. Ja w ogóle nie znałam jej twórczości. W ogóle mało czytam literatury francuskiej, taka jest prawda. Dowiedziałam się o jej istnieniu, a także o istnieniu tej książki z kanału Czytam i piszę pani Anny. I pani Anna bardzo zachwalała tę książkę. Mówiła o tym, że główna bohaterka, Justine, jest opiekunką w domu dla starszych osób, które są chore na Alzheimera i zbiera ich opowieści. Próbuje zachować je od zapomnienia. To bardzo piękne mi się wydało i bardzo romantyczne. A jak wiecie, ja takie rzeczy bardzo lubię. I zbiera historię tych starszych ludzi, historię ich miłości, historię ich życia i zapisuje je wszystkie. One są podzielone na pokoje, zauważyłam na początku. Pomyślałam, że to może być ciekawe. Ja mam też w sobie coś takiego, że bardzo żal mi tych historii, tych opowieści różnych starszych osób, które razem z nimi odejdą. Gdyby się tak dało nagrywać tych ludzi, gdyby się tak dało spisywać te wszystkie opowieści, żeby je zachować, żeby je zapamiętać. Zaraz mi się przypomina piosenka Grechuty. Chciałbym oczu twoich chmurność ocalić od zapomnienia. Właśnie chciałabym ocalić od zapomnienia nie tylko oczu chmurność, ale i historię życia tych ludzi, którzy odchodzą. I jak przypuszczam, o tym jest też ta historia, o tym jest ta książka. I już się cieszę na jej lekturę. Kolejną książką Valérie Perrin jest książka Cudowne lata. O tej książce niewiele wiem. Książkę kupiłam dlatego, że była <laughs> w takiej promocji, że jak kupiłam dwie książki, to miałam taniej i zdecydowałam się, a ponieważ, jak mówię, słyszałam o bardzo dobre rzeczy o książce Zapomniane Niedziele, to pomyślałam sobie, że skoro autorka otrzymała tyle nagród, ona dostała dużo nagród literackich we Francji i jest bardzo uznaną pisarką tam, więc stwierdziłam, że skoro autorka jest uznana, To co mi szkodzi? Kupię jej drugą książkę. Piszę tutaj, że jest to francuski bestseller. Powieść uznana przez dziennikarzy, influencerów i czytelników we Francji za jedną z najlepszych książek 2021 roku. Jest to oda do przyjaźni, szczęśliwych lat dzieciństwa. Z tego co wiem, to bohaterami jest trójka przyjaciół, która zaczyna dojrzewać i, że tak powiem, ich życie powoli się rozchodzi. A oni poprzysięgli sobie, że zawsze będą razem. I to jest taka opowieść o przyjaźni. Myślę, że to może być bardzo miła lektura i czekam na nią. <laughs> Kolejna książka jest książką psychologiczną w zasadzie. Nazywa się Praca z cieniem w psychologii Junga. Praca z cieniem z psychologii Junga. Interesuje mnie to ogromnie, ponieważ ja w ogóle się interesuję jakby też Jungiem i psychologią Junga. Nie tak bardzo, powiedziałabym, profesjonalnie, a raczej ciekawi mnie i mam też, uważam, że coś w tym jest. Uważam, że Jung był bardzo no, genialnym, powiedzmy, człowiekiem, który miał niesamowite pomysły, niesamowite wizje, które sięgają często tak głęboko, jak jeszcze żaden psycholog nie sięgnął. Ta książka jest niesamowita, napisana przez Roberta Palusińskiego. Niesamowita jest jeszcze z jednego powodu. Piszę tutaj nie tylko dla terapeutów. No, ja oczywiście nie jestem terapeutką i z przyjemnością ją przeczytam. To książka, która prowadzi nas przez proces pracy z cieniem. I oczywiście zachodzi pytanie, czym jest cień? Ja przeczytam Wam motto tej książki i trochę je rozwinę. Wszystko, ale to dokładnie wszystko ma swój cień, swoją drugą, niewidoczną stronę, jak księżyc, jak moneta. Natura światła pozwala widzieć, jednak światło nie występuje bez cienia. Każda aktywność, każde działanie i każde niedziałanie również rzucają cień. No i oczywiście każdy człowiek. To prawda. Cieniem według Junga jest to wszystko, czego się lękamy, czego unikamy, z czym nie chcielibyśmy się identyfikować. Taka strona, ciemna, nasza ciemna strona, tak. Wielu ludzi nie ma pojęcia o swojej ciemnej stronie albo udaje, że ona nie istnieje. Tymczasem, jak twierdzi Jung, no to jest niewłaściwe. To buduje wiele blokad, wiele problemów psychologicznych i psychicznych. Właśnie unikanie, uciekanie przed swoim cieniem. Są ludzie, którzy przez całe życie uciekają przed swoją własną ciemną stroną. Tymczasem należy się z nią spotkać. Spotkać i przepracować swój cień, można powiedzieć. I to jest książka o tym, jak pracować z cieniem.
Są tutaj konkretne ćwiczenia, także można to potraktować jako rodzaj terapii. I ja znam tego autora nawet osobiście i bardzo go cenię. Także gorąco Wam też polecam. On jest znanym jungistą, zajmuje się też wieloma innymi dziedzinami takim psychologii. Jeszcze przeczytam Wam jeden fragment. To jest fragment z psychologii i religii Junga. Człowiek, który ma dość odwagi, aby cofnąć wszystkie swoje projekcje, wie, że cokolwiek jest złego w świecie, istnieje także w nim samym. Jeśli tylko nauczy się dawać sobie radę z własnym cieniem, to uczyni coś istotnego dla świata. Uda mu się wówczas odpowiedzieć przynajmniej na maleńką cząstkę nierozwiązanych problemów dnia dzisiejszego. To jest niezwykle ważne w związku z tą książką, że człowiek, który ma dość odwagi, by cofnąć wszystkie swoje projekcje, wie, że cokolwiek jest złego w świecie, istnieje także w nim samym. To jest bardzo, bardzo ważna taka refleksja, że nie tylko inni ludzie krzywdzą, nie tylko inni ludzie mordują, nie tylko inni ludzie kradną i mówią złe rzeczy, ale w nas też jest ten potencjał, że istnieją okoliczności, w których my także, ja również, uwolnilibyśmy te wszystkie złe rzeczy, ponieważ mamy to w sobie. I spotkanie się z tą prawdą, a także z tymi złymi rzeczami, które jesteśmy w stanie zrobić w odpowiednich okolicznościach. To jest bardzo ważna nauka o samym sobie. I właśnie mniej więcej o tym jest ta książka. Kolejna książka to książka Tak się złe zaczyna Javiera Mariasa. Niesamowita książka. Ja w ogóle nie czytałam nic Mariasa, od tego zacznijmy. A to jest znany hiszpański pisarz. I on jest też, że tak powiem, no taki z wysokiej półki, <laughs> powiedziałabym. Ja nie czytałam nic jego, a z tego, co tutaj przeczytałam na okładce książki, to zainteresowało mnie to. Rzecz dzieje się w latach 80. Znany reżyser zatrudnia młodego człowieka po to, aby zbadał przeszłość jego przyjaciela, pewnego doktora. No i ten młody człowiek z taką specyficzną dla młodego wieku gorliwością zabiera się do tej pracy i dowiaduje się różnych dziwnych, czasem przerażających rzeczy. Myślę, że to może być naprawdę ciekawa książka, zwłaszcza niezwykła jest relacja tego doktora z jego żoną. I o tym myślę, że to jest głównie tematem tej książki. To może być naprawdę bardzo ciekawe. Mam nadzieję, że będę miała czas, żeby to przeczytać. Kolejna książka To książka, którą kupiłam w Biedronce. Nazywa się Hippies i jest to książka Paulo Coelho i ona jest jego biografią. I to mnie właśnie ujęło, że jest jego biografią i przede wszystkim też kolor okładki, bo wiecie, ja lubię takie szalone kolory. Tu mamy, uwaga, Coelho jako takiego hippiesa młodego. O. Generalnie cała ta książka zdarzyła się naprawdę. I to też mnie zainteresowało, bo ja lubię biografie pisane przez pisarzy, których lubię. A ja lubię Coelho, chociaż wszyscy powiesili na nim wszystkie psy. Ale ja uważam, że ten pisarz napisał trochę kiepskich książek, naprawdę. Trzeba powiedzieć, że szedł na pewnej fali, ale ma przynajmniej kilka naprawdę dobrych. Generalnie w jakiś sposób go doceniam. Myślę, że był ważny dla pewnego pokolenia. I ja też się na tą ważność załapałam. Dla mnie w pewnym momencie książka Alchemik konkretnie była ważna. Otworzyła mi głowę wtedy, kiedy trzeba było ją otworzyć. Także przeczytam sobie z przyjemnością fragment życia Paulo Coelho. Kolejna książka, kupiłam ją w antykwariacie, to książka Federico García Lorki Od pierwszych pieśni do słów ostatnich. To bardzo stare wydanie. Ono było wydane przez wydawnictwo literackie, ale gdzieś na początku chyba lat 90. albo pod koniec 87. Pamiętam tę książkę, dokładnie to wydanie. Ja jej nie miałam, ale moja przyjaciółka ją miała. W czasach, kiedy byłyśmy na studiach, to było ciut później niż właśnie czas wydania. I pamiętam te wieczory gdzieś tam w jakimś akademiku przy winie i czytanie wierszy Lorki. To było fantastyczne. Był to też dla nas pierwszy kontakt z Lorką, pierwszy kontakt z poezją hiszpańską. Przedtem były zamknięte granice. Tak naprawdę bardzo mało pisarzy z zachodu przebijało się, tak to nazwijmy, tutaj do naszego rynku wydawniczego i mało można było przeczytać książek, które pochodziły na przykład z Hiszpanii. Przeczytam Wam jeden wiersz, tak po prostu dla smaku. Nazywa się Idylla. Chciałabyś, abym ci zwierzył, w czym to sekret wiosny leży, a ja jestem dla sekretu, takim jak dla drzewina świerku, drzewko z paluszków tysiącem, tysiąc ścieżek wskazujących. I nie powiem ci, dziewczyno, czemu rzeki wolno płyną, lecz w mój głos ściszony włożę popielone niebo twych spojrzeń. Wpraw mnie, miła, w obrót prędki, bacząc na listki i giełki. Wpraw mnie w obrót dookolny, w kierat bawmy się miłosny, ale o wiosny sekrecie nic nie mogę ci powiedzieć. To tłumaczenie wydaje się takie dość kulawe. Zobaczymy, czyje jest to tłumaczenie. Zofia Schleyen.
To znaczy ja mówię o kulawe w sensie takim, że są, tam się aż proszą rymy momentami, ale jakby autorka chyba nie jest poetką, więc, a może jest, w każdym razie mogło być lepiej. Teraz jest dużo więcej różnych wydań Lorki, ale to było pierwsze i to było takie dziewicze, powiedziałabym, <laughs> dla nas wszystkich, którzy wtedy wchodziliśmy w życie i byliśmy na studiach. I ostatnia książka, którą chcę Wam pokazać, a mianowicie książka Sny umarłych autorstwa Bory Chang, tej samej autorki koreańskiej, która napisała Przeklętego królika. Ta książka, jak widzicie, jest no, dużo, dużo bardziej obszerna, jest powieścią. Jest powieścią, w której też oczywiście jest powieścią fantastyczną, w której zmarli, powiedziałabym, pukają do naszych drzwi poprzez sny i wpływają na nas mocno, a nawet bardzo mocno. Może to być też, powiedziałabym, opowieść o spotykaniu takich rzeczy z przeszłości, których nie chcieliśmy spotkać, a które powracają dzięki właśnie umarłym snom. Tutaj jest taki wątek, że powraca zmarły, żeby powiedzieć, że umarł. To jest też niezłe. Jego kolega głównego bohatera, który zmarł, powraca do niego we śnie i prosi go o przysługę. I tak się zaczyna. Oczywiście nie czytałam tej książki jeszcze, także wszystko przede mną. Mam nadzieję, że będzie ciekawa i że mnie wciągnie. Podobały mi się opowiadania Bory Chang, także liczę na to, że i ta książka spodoba mi się. To tyle, jeśli chodzi o mój Bookhaul. Pokażę Wam te książki wszystkie razem. Jak widzicie, czytam różne rzeczy, co mi się, że tak powiem, do ręki, co mi się do ręki trafi. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, kochani. Jeśli znacie któreś z tych książek, piszcie w komentarzach. Koniecznie piszcie. Napiszcie mi, czy warto je czytać, <laughs> czy może raczej niekoniecznie. A może znacie inne książki tych samych autorów. Może znacie Mariasa, bo ja go słabo znam. Opowiedzcie mi o tym. Napiszcie, a ja odpowiem. Będziemy sobie rozmawiać. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia, do następnego razu. Pa, pa!